Jeżeli mamy dziecko noworodka i dzieciątko malutkie, to staramy się jak najkrócej, jak tylko można, najkrócej. Też mają problem z, często z napięciem mięśniowym w odcinku obręczy barkowej, tułowia. No i wtedy one ty-, tym bardziej są narażone. Plastikowy bloczek tutaj, bo główka opadała na prawą stronę, bo asymetrię ma na prawą stronę i ma kręcz z tej strony.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu fotelik kropka info, w którym rozmawiamy na tematy bezpieczeństwa dziecka, ale także osób dorosłych w samochodzie. Moim i Państwa gościem dzisiaj jest Marta Bogucka-Frańczak. Dobrze powiedziałem nazwisko, przepraszam.
Zgadza się.
Marta Bogucka-Frańczak, doświadczona fizjoterapeuta dzieci i niemowląt oraz kobiet w ciąży. Diagnozujesz i prowadzisz także terapię zaburzeń sensorycznych u dzieci w każdym wieku. Natomiast chciałbym może zacząć od takiego dosyć kontrowersyjnego tematu, z którym czasami klienci do nas przyjeżdżają, że a moje dzieci chodzą do danego fizjoterapeuty z takim i z takim lekarzem, rozmawiały i w ogóle jazda tyłem z podkulonymi nóżkami to tak nie może być, bo sobie powykrzywia nóżki i będzie miało krzywe nóżki. Prawda to?
Nie jest to prawda. Jak rodzic poszuka w internecie, jak ma wątpliwości, to jest bardzo dużo badań medycznych potwierdzających, że i ortopedzi, i fizjoterapeuci zalecają jazdę tyłem. Jest to, pamiętajcie, że dzieci są dużo bardziej elastyczne niż my i przybierają pozycję siedzenia po prostu na tysiąc różnych sposobów, takich, którzy po prostu na sam widok my stwierdzamy auć, a dzieciom <laughs> tak, tak, a dla nich to jest fizjologiczne i taka podkulona pozycja jest dla nich też fizjologiczną, tak?
Jak ktoś nie jest rodzicem, to w ogóle nie może na to patrzeć, prawda?
Jeżeli jeżdżą od początków tyłem, to nawet jeżeli są starszakami, to też to jest dla nich naturalna dalej pozycja, tak? Nie ma to, to dużego wpływu na napięcie mięśniowe, nie ma dużego wpływu na jakieś problemy deformacji kończyn, tak jak słyszałam. I tak i ortopedzi też nie mówią, że problemy ortopedyczne mają jakikolwiek, są związane właśnie z tym jazdą w foteliku samochodowym.
Moja dziesięcioletnia córka ostatnio przyszła do mnie i pokazała mi na stojącą. Tata, zobacz, zobacz, ostatnio się na akrobatyce uczyliśmy i podnosiła normalnie swoją stopę, wyprostowana cała swoją stopę na wysokość głowy, nie? Gdzie ja to w ogóle bez szans jestem coś takiego zrobić i to jeszcze blisko ciała.
No.
Także chyba ja wiem, o czym mówisz dokładnie. Natomiast, a jakie w ogóle mogą być skutki takiego zbyt wczesnego na przykład przesadzenia dziecka przodem do kierunku jazdy, tak? No bo wiadomo, zalecamy zawsze, żeby jeździć tyłem, jak najdłużej się da w foteliku. I już pomijając te kwestie, o których przed sekundą rozmawialiśmy, no to ja przynajmniej jako rodzic niepracujący w branży, kiedy miałem dziecko około tam, nie wiem, dwu, trzyletnie, które samo zaczynało chodzić, samo funkcjonowało, zaczynało gadać, po prostu jako ojciec stwierdziłem, że już jest duże, no to niech pojeździ przodem, niech patrzy sobie tak samo jak tatuś, nie? Jakie mogą być skutki?
Pamiętajmy, że proporcje nasze są zupełnie inne niż dziecka. Dziecka główka to jest prawie jedna czwarta jego ciała, tak? A pamiętajmy, że przy przypadku zderzenia to najbardziej narażona jest szyja i główka dziecka, tak? I w przypadku, kiedy w foteliku jedzie przodem, to ta siła uderzenia, siła ruchu największa jest w odcinku szyjnym, tak? Jeżeli przekręcimy dzieciątko do tego fotelika tyłem, to te siły są na cały kręgosłup, miednicę rozłożone i również oczywiście na głowę i szyję, ale głowa jest lepiej chroniona, tak? Więc pamiętajmy również, że małe dziecko, może już nie te dwuletnie, ale te mniejsze dzieci, e, też mają problem z, często z napięciem mięśniowym w odcinku obręczy barkowej, tułowia, no i wtedy one t- tym bardziej są narażone na wszelkie trudności powypadkowe, tak?
W, w ogóle dobrze też, bo z perspektywy homologacji mieliśmy też odcinek z Jankiem Góreckim, który albo już został wyemitowany, albo dopiero będzie, na który serdecznie w takim razie zapraszam, gdzie rozmawialiśmy o, o homologacjach, o testach zderzeniowych i teraz jest taki wymóg homologacyjny, żeby dziecko przynajmniej do piętnastego miesiąca życia jeździło tyłem do kierunku jazdy. Czy są w ogóle jakieś przeciwwskazania takie prozdrowotne, fizjoterapeutyczne do tego, żeby dziecko nie jeździło tyłem?
Absolutnie nie ma. To jest prosta zasada, że nawet jeżeli my, nasz rodzic mówi nam, że dziecko nie lubi, to jest wszystko kwestia przyzwyczajenia. Dzieciątku trzeba dać po prostu doświadczyć, żeby w nowej sytuacji się odnalazło i odnajdzie się.
Okej. Okay.
A jeżeli częsty temat ma chorobę lokomocyjną, to może warto się zastanowić, czy nie ma problemów z integracją sensoryczną, tak? Bo dzieciątko, pamiętajmy już od samego początku w brzuchu jest mocno bujane, tak? I więc tych bodźców układu przedsionkowego, czucia głębokiego powinno mieć dużo dostarczonych. Jeżeli tutaj rodzice się skarżą, że dziecko nie chce jechać z tyłu, bo ma chorobę lokomocyjną, to też warto sprawdzić, jak te przetwarzanie zmysłowe występuje u niego.
Okej. Okay. Słyszałem też takie opinie rodziców albo e, głównie ojców, którzy się martwią tym, że dziecko, które jedzie tyłem, kopie tam w tapicerkę, rozpycha się, dlatego też obracają, obracają przodem. E, I tutaj mm, myślę, że jasnym jest, żeby przekazać wszystkim tą informację, że no to czystość samochodu chyba nie ma aż tak wielkiego znaczenia wtedy, kiedy dzieje się coś niedobrego, prawda?
Najważniejsze jest, kochani, bezpieczeństwo. I ta kwestia komfortu to naprawdę to jest po prostu kwestia przyzwyczajenia. I dzieciątko jest w stanie się do tej pozycji e, wy-, wygodnie u-, posadzić, tak?
Okej.
I jeśli chodzi o te kopanie, e, i dziecko i tak będzie kopać, bo dziecko się nudzi w czasie tego jazdy, tak? Nie ma, e, nie musi się skupić na drodze, e, chce eksplorować swoje ciało, e, lubi ruch, więc ten, te kopanie będzie, więc czy, ko-, e, czy kopie w jedną czy w drugą stronę, to już zróbmy taką pozycję, żeby była po prostu bezpieczna.
No właśnie, bo często nie zdajemy sobie jako rodzice z tego sprawy, że obrócimy fotelik przodem, żeby dziecko nie kopało w fotel, a ono będzie dalej kopać, tylko w fotel przedni, prawda?
I tak kopie. Tak, tak.
Więc, a już jest wtedy...
Nie wolno blokować ruchu dzieciom. Dzieci muszą się e, przewrócić, muszą doznać sensorycznie różnych bodźców e, i potrzeby ruchu mają. Po prostu jest to fizjologia dziecka.
Zmieńmy trochę temat, Marta. Za tobą są foteliki różnych producentów, natomiast teraz producenci w tych fotelikach pierwszych, nosidełkach, nie wiem, czy jak ty korzystałaś ze swojego fotelika, ze swoim dzieckiem, bo ja takiej opcji w foteliku dziesięć lat temu nie miałem, ale teraz w tych pierwszych fotelikach producenci dają możliwość rozłożenia tej pozycji na bardziej leżącą.
Mhm.
Często jest to walka na przykład z zadarciem kanapy w samochodzie, żeby ta pozycja była taka, której ta głowa nie opada, ale tak z perspektywy fizjoterapii w ogóle, albo z perspektywy rozwoju dziecka, czy ma to wpływ, w jakiej pozycji dziecko jeździ w samochodzie?
Więc tak, jeśli chodzi o tą funkcję, to sama osobiście uważam, że to jest fajna funkcja, natomiast ona nie jest do przewożenia dziecka w samochodzie. Ta funkcja jest raczej do tego, żebyśmy włożyli fotelik na stelaż i pojechali na szybko do lekarza i w tym czasie dzieciątko miało trochę wygodniejszą pozycję.
Taką przypominającą gondolę na przykład z wózka, nie?
Natomiast tak, tak, oczywiście to nie zastąpi gondoli, bo gondola jest najlepsza na wszelkie spacery. Natomiast jeżeli mamy naprawdę do przejścia tam sto dwieście metrów i wyjmowanie e, spacerówki czy gondoli, no jest czasochłonne, tak? Przełożenie na stelaż e, fotelika samochodowego jest szybsze, więc na takie przypadki naprawdę ta funkcja jest fajna. Natomiast pamiętajmy, że to nie jest ergonomiczna pozycja do przewożenia dziecka w samochodzie, tak? Wtedy raczej bym prosiła o z powrotem do tej pierwszej pozycji ustawienie.
Czyli takiej bardziej kubełkowej.
Tak, tak, do tej, której bardzo chcemy utrzymać, tak? Bo ty powiedziałeś, jaka pozycja, tak? My musimy zwrócić uwagę, że za każdym razem, kiedy wkładamy dzieciątko do e, tego fotelika, to musimy zwrócić uwagę, jak my to zrobiliśmy, tak? Czy ta pozycja jest symetryczna i jak ona wygląda, bo to nie tylko ze względów fizjoterapeutycznych dla mnie jest ważne, ale również bezpieczeństwa.
Pozycja symetryczna, równa, to znaczy jaka? Jak to jako taki z... rodzic, któremu się urodziło przed chwilą dziecko, ma dwa miesiące, ja się muszę nauczyć obsługiwać to dziecko. Jak to ma wyglądać?
Warto wcześniej, od razu e, posłuchać, jak to powinno wyglądać. Słuchajcie, za każdym razem my fizjoterapeuci mówimy, że chcielibyśmy, żeby ciało dziecka było symetrycznie. Co znaczy symetrycznie? Czyli żeby główka, tułów i miednica były w jednej linii, a nawet konkretniej, żeby nosek, bródka, spojenie łonowe były w jednym ustawieniu liniowym, tak?
E, główka dziecka, pamiętajcie, nie może być położona e, blisko e, tak naprawdę mostka, bo dzieciątko wtedy ma mocno zgięciową pozycję. My, pomimo że tak naprawdę wygląda to na zgięciową pozycję, chcemy jak najbardziej, żeby dziec- dzieciątko miało plecy proste, odcinek szyjny przedłużeniem kręgosłupa i głowa była równo, tak? To te zgięcie tak naprawdę występuje w miednicy. Kąt prosty powinien być między tułowiem a udami dziecka, tak? I to zgięcie tak naprawdę jest w tym odcinku. Więc jeśli chodzi o e, tę pozycję zgięciową, to ona tylko i wyłącznie utrudnia e, oddychanie, które i tak jest troszeczkę utrudnione przez w ogóle pozycję fotelikową, tak? Pamiętajmy, że to pozycja taka zgięciowa mocno powoduje naciskanie e, trzewi. To może powodować cofanie się treści żołądkowej, co jest bardzo niebezpieczne w przypadku jazdy, tak? Dodatkowo pamiętajmy, że dzieciątko musi mieć dosyć dobrze z boku zaopatrzoną główkę, tak? Czyli ta, ten ruch po boku nie jest w stanie utrzymać dzieciątko w czasie jazdy, więc fajnie jak ten, ta część na główkę, za, za, raczej widzisz, w tych pierwszych fotelikach to jest śmieszne słowo zagłówek, zazwyczaj jest taka gąbka, w której wkłada się główkę dziecka, tak?
Zagłówek? No czasami tak, ale są też foteliki, które mają jakby osobny zagłówek, który jest regulowany.
No, bo
To wszystko też oczywiście zależy, tak samo jak różne są dzieci, różne są też foteliki.
tak, bo jeśli chodzi o zagłówek w starszych dzieciach, to musimy zwrócić uwagę, ponieważ większość dzieci, które widzę, to e, słuchajcie, zagłówek jest za nisko, tak?
Nie?
E, linia oczu jest dużo wyżej niż koniec tego zagłówka i tak naprawdę to jest problem później z barkami.
I pasy wychodzą zza pleców, no właśnie.
Oczywiście i co powoduje to, że jeszcze bardziej zgięciowa jest pozycja, bo dzieciątko po prostu uciska ten zagłówek na barki. I to sprzyja znowu asymetriom i czy starszych dzieci, czy mniejszych dzieci, więc to wszystko ma znaczenie.
Jasne, czyli tak podsumowując, jak wsadzamy dziecko do fotelika, to powinna być równa płaszczyzna, jeżeli chodzi o układ głowy i tułowia, a pierwsze zagięcie, jakie powinno występować, to dopiero w obszarze miednicy, gdzie mamy podwinięte nogi do takiej pozycji bardziej, nazwijmy to siedzącej, tak?
Tak. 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 I pamiętajmy, że jak wkładamy dzieciątko, to poprawiamy tą pozycję.
Ale jednak
Czyli bierzemy za miednicę tego maluszka i, i układamy przez miednicę, bo często rodzice układają tylko głowę, poprawiają, żeby była równo, a tułów jest skręcony, a ustawiona miednica skośnie.
i układamy.
No to też nie ma żadnego sensu.
Jasne. I ułożyliśmy, ustawiliśmy, wkładki są, gdzieś tam jedna jest pod plecami, druga jest gdzieś tam, albo czasami jest jedna i, i co dalej? Samo ułożenie i wystarczy?
Wiesz co, ja bym właśnie skupiła się na pewno na tej miednicy, ponieważ pamiętajcie, że miednica ma trzy płaszczyzny.
Czyli pierwsze co, to chcemy, żeby był tu kąt prosty, tak? Czyli nie był po, ten pochylony do przodu, do tyłu, nie zawinięta ta miednica, tylko tu kąt prosty, a po drugie tutaj, jak patrzymy na kolce, to też chcielibyśmy, żeby była równo ustawiona.
Mhm.
I skupiłabym się na tym, że przy układaniu dzieciątka największą rolę e, najpierw patrzymy na e, miednicę, a dopiero później na tułów i na obręcz barkową i głowę.
Okej, pozostając przy
Głowa jest najważniejsza, ale na końcu układamy.
<laughs> Pozostając przy tych pierwszych fotelikach, jest takie rozgraniczenie i czasami też słyszymy od klientów, że ja bym chciała mieć ten, chciał, chciała mieć ten fotelik z pięciopunktowymi pasami. W tym pierwszym foteliku, no bo one są z natury bezpieczniejsze, a z perspektywy układania dziecka, bo są w zasadzie dwie opcje, albo trzypunktowe pasy, które mają jeden punkt w kroku i dwa na barkach, tak, albo jeszcze w okolicach bioder dwa dodatkowe dochodzą i wtedy jest to uprząż pięciopunktowa.
Mhm.
Z twojej perspektywy, któraś jest bezpieczniejsza, któraś nie?
Na pewno bezpieczeństwo jest większe w pięciopas-, pięciopunktowych, z tego względu, że nie ma szans ruchu ciała dziecka, tak? E, jeśli cho-, jeśli dobrze ustawisz w tym pięciopunktowym, e, to dzieciątku też jest wygodniej, tak? E, natomiast to chyba ty, wy jako technicy powinniście powiedzieć, co jest lepsze.
Mi osobiście, to jest bardzo subiektywna opinia, ale mi osobiście dla noworodków łatwiej się, za-, w sensie łatwiej mi jest ułożyć noworodka w foteliku, który ma trzypunktowe pasy, e, niż te pięciopunktowe.
Mhm.
Być może to też wynika z tego, że często te noworodki, mówię o dziecku takim miesięcznym na przykład, albo maksymalnie dwumiesięcznym, gdzieś tam wracają do pozycji embrionalnej, kulą się skręcają, wyginają kręgosłup, więc ta pozycja nie jest też taka stabilna, jakiej byśmy chcieli, e, dlatego chyba jest nam, mi przynajmniej osobiście jest łatwiej w trzypunktowych pasach.
Mhm.
Czas w foteliku to jest taki temat rzeka i zawsze słyszę to pytanie, a ile moje dziecko mogłoby w tym foteliku spędzić czasu? Czy jak pojedziemy do Chorwacji w wakacje i będziemy jechać piętnaście godzin jednym samochodem, to czy to da radę?
Moja odpowiedź to zależy, bo każdy z nas jest inny i jeżeli mamy dziecko noworodka i dzieciątko malutkie, to staramy się jak najkrócej, jak tylko można, najkrócej, tak? Jeżeli mamy długą przerwę, długą podróż, no to przerwę co dwie godzinki, żeby zmienić pieluszkę, żeby odpocząć, również kierowca mógł i przy okazji położyć dziecko na brzuszku, na pleckach, żeby się komfortowo rozluźniło. Jeżeli mówimy już o dzieciach trochę starszych, no to też patrzymy indywidualnie. Jeżeli dzieciątko śpi i wiesz, i po prostu sobie wygodnie leży, komfortowo, to troszeczkę możemy wydłużyć ten czas. Natomiast zwróćmy uwagę, że dzieciątko w tych pasach trzy czy pięciopunktowych nie ma za bardzo możliwości poprawienia się i po prostu jest mu niewygodnie. To nie jest tak jak my w fotelu trzypunktowym, gdzie jesteśmy, wiesz, obrócimy się, zrotujemy. Tam dzieciątko ze względów bezpieczeństwa jest po prostu wciśnięte w ten fotelik, tak? I nie ma szans się poprawić. Więc pamiętajmy, no tak, i pamiętajmy, <laughs>
No tak, tym bardziej, że możemy sobie fotel w ogóle jeszcze wyregulować, prawda? Albo usiąść na jednym poddupku, drugim półdupku i tak dalej.
Pamiętajmy, że tu chodzi również po prostu o wygodę. Nie tylko i wyłącznie o czas, że pędzimy, pędzimy, tak?
Okej. Ja kiedyś miałem też taką dyskusję z jedną z fizjoterapeutek i wspólnie ustaliliśmy wtedy, że takie, taki noworodek około dwu, trzymiesięczny powinien spędzić od momentu włożenia tego noworodka do fotelika do momentu wyjęcia. Najlepiej, żeby to było około czterdziestu pięciu minut, maksymalnie do godziny.
A ja bym powiedziała po prostu jak najkrócej.
Jak najkrócej, dokładnie. Nie, nie, nie układajmy tego w jakieś ramy czasowe, tylko im szybciej się da wyjąć.
Mhm, jak najkrócej. I możemy, tak.
I wrócę do tego rozkładania tych fotelików na płasko. Czy rozłożenie tego fotelika na płasko wtedy coś zmienia?
Nie, kochani, nie. Ja mówiłam właśnie, że fajne to jest do lekarza, bo my wiemy, że zaraz i tak wyjmiemy dzieciątko, położymy na leżance, brzuch, na brzuszku, na pleckach i wtedy dziecko komfortowo może się po prostu poruszać, tak? Natomiast same rozłożenie tego to nie da komfortu jeszcze takiego, żeby dziecko odpoczęło.
To jest bardzo częste i bardzo popularne, kiedy ja widzę w galerii czy gdzieś na spacerze w parku w niedzielę rodziców spacerujących właśnie z fotelikiem wpiętym na ramę wózka, bo jest łatwiej, szybciej, a idziemy na dwugodzinny spacer. Często gęsto do knajpy w międzyczasie, prawda? I się robi z tego nie czterdzieści parę minut, czy jak najszybciej, jak ty to mówisz, tylko prawie pół dnia spędzone w foteliku i się dziwimy, że dziecko na przykład płacze.
Mhm. Pamiętajmy, że to nie jest fizjologiczna pozycja do rozwoju e, dziecka, tak? Ponieważ miednica e, jest ustawiona pod kątem prostym i jest niżej, ciężar ciała skupiony jest na miednicy. A zobacz, że dzieciątko tak naprawdę trzymiesięczne, to ciężar ciała, jak położymy na pleckach, ma na obręczy barkowej tu, na górze, a miednicę podwija i popróbuje, e, ćwiczy po prostu mięśnie tutaj wentralne, czyli przedniego pasma i eksploruje swoje ciało, tak?
Bo jest głowa najcięższa. Mhm.
I wówczas mięśnie pracują prawidłowo, natomiast w foteliku no po prostu są ściśnięte, tak? Nie ma tego komfortu, ale również no po prostu dzieciątko po pewnym czasie przeciąża się swoje struktury, tak?
Okej, czyli tak podsumowując, jak przychodzi do ciebie klient, taki jak ja, ze swoim nowonarodzonym dzieckiem i gdzieś tam usłyszał, że potrzebna jest jakaś konsultacja z fizjoterapeutą, żeby chociażby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, to tak na pierwszy rzut oka, co, co, co ty patrzysz w tym foteliku?
Mhm.
Ja przychodzę z fotelikiem, na co zwracasz uwagę?
Pierwsze co, to patrzę rozmiar. Słuchajcie, naprawdę bardzo często przychodzą do mnie rodzice z takim półtorarocznym dzieckiem jeszcze w tym pierwszym foteliku. Wystają nogi i po prostu jest, no ciężko się na to patrzy, a nie mówię o wygodzie dziecka, a przede wszystkim bezpieczeństwie. Więc pierwsze co, to fotelik, czy jest odpowiedni do wielkości i wagi dziecka.
I wieku, i wieku dziecka, okej.
Druga kwestia, to słuchajcie, jest wiele rodzajów fotelika. Te nowe foteliki są nam dosyć dobrze umieją zabezpieczyć dziecko. I patrzymy, jak ułożyć, żeby dzieciątko miało proste plecki, żeby dzieciątko miało równo ustawioną głowę, żeby ta miednica była ustawiona pod kątem prostym, jeśli chodzi o tą płaszczyznę i tu równo, tak? Czyli patrzymy, czy nie jest kość nieustawiona oraz czy uda i tułów dziecka tworzą kąt prosty. Bo dobre to było porównanie takie, że to jest tak jakby pozycja siedząca, ale pochylona. I tak byśmy chcieli, żeby zostało, tak? Wtedy głowa nie będzie latać, nie będzie też przechylać się do przodu, więc nie utrudnimy y, oddychania dziecku. Barki wówczas nie powędrują którąś ze stron, bo pamiętajcie, że jeżeli jest mocno zgięciowa pozycja, to te barki lecą do przodu, w protrakcji, takie ustawienie. I za sekundę dzieciątko chroniąc się, no będzie zwiększać tu napięcie mięśniowe. I to powoduje kolejne, kolejne, kolejne trudności, tak? Jeżeli zwrócimy uwagę, żeby za każdym razem, jak włożymy dzieciątko, poprawić w sposób symetryczny, przechodząc miednicę, patrzymy miednica ułożona, patrzymy tułów, o, sam się układa, jak nie, lekko pomogę. I naprawdę rodzice zwracają uwagę tylko na głowę. Czy dobrze ustawiona głowa z, mojej, z mojego doświadczenia. A
A jest jeszcze takie akcesorium dodatkowe jak wkładka na przykład w foteliku, która czasami no, jest w ogóle...
mhm. Pomaga, a czasem przeszkadza, szczerze.
To, no, dokładnie tak, tak jest i czasami najzwyczajniej w świecie jako rodzice nie wiemy do końca, jak z niej korzystać i co ona robi, że ona jest w ogóle bardzo ważna też, nie?
Powiem wam, no, ale powiem ci, że jeszcze są gorsze rzeczy. Ludzie dodatkowe akcesoria wkładają, żeby równo było główka ustawiona. I wyobraź sobie, że ostatnio miałam e, noworodka, który miał e, plastikowy bloczek tutaj, bo główka opadała na prawą stronę, bo asymetrię ma na prawą stronę i ma kręcz z tej strony.
Mhm.
Więc e, ja sobie to wyobraziłam, co to było w, w przypadku wypadku, tak? E, <laughs> no przecież to jest masa, to jest plastik, no i on nie zostanie tam. On może z- naprawdę zrobić krzywdę, to myślę, że twoja wizualizacja od razu by była skuteczna i przekazywała to ludziom, co to by mogło być wtedy.
O, i myślę, że jak kamera jest ustawiona na mnie, to widziała moją minę i co ja sobie wyobraziłem w głowie. Natomiast przede wszystkim w ogóle no, nikt w ten sposób nie testuje tych fotelików z manekinem, wkładając mu coś tam, żeby ustabilizować tego manekina, więc
A rodzic był dumny, bo poprawił symetrię ustawienia głowy.
dokładnie nie zdajemy
Więc kochani, nie wkładamy rzeczy, które nie są, jakby powiedzieć, do tego przeznaczone.
integralną częścią tego fotelika, jak na przykład wkładka.
Tak. I w tym przypadku warto udać się do chłopaków. Chłopaki też mogą pomóc w ustawieniu dzieciątka albo do fizjoterapeuty, jeżeli coś niepokoi.
Dokładnie. Natomiast jeżeli macie jakiekolwiek tematy związane z fizjoterapią i chcielibyście rozpocząć jakiś, jakąś diagnozę terapeutyczną, czy sprawdzić chociażby, czy wszystko jest w porządku, to na pewno tutaj zaraz się będą wyświetlać sociale Marty, które będziecie mogli odwiedzać. Bardzo Ci, Marto, dziękuję za tą wizytę. Rozmowa z Tobą jest mocno pouczająca i taka uświadamiająca w ogóle tego, jak powinniśmy korzystać z takiego fotelika, bo to samo kupno i po prostu wkładanie i wyjmowanie dziecka nie do końca to też o to chodzi. Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Wiesz co, jest minus taki, że fotelik, trzeba przyjść z fotelikiem do szpitala już. A często jakby dzieciątko dopiero e, dobierać fotelik do dzieciątka, to wtedy by było naprawdę wygodnie.
No, ale trochę też dobrze, że te szpitale bardzo tego pilnują, żeby jednak fotelik mieć, nie?
No, wyjść.
I żeby, żeby na pewno dziecko wracało w foteliku.
No tak.
Chociażby z perspektywy warszawskich szpitali, ja sam rodziliśmy na Żelaznej i tam bardzo mocno, pamiętam, pilnowali tego, żebyśmy na pewno mieli w ogóle fotelik i żeby dziecko było dobrze zapięte w tym foteliku, a wiem, że też są szpitale, które nie do końca zwracają na to uwagę.
Weszłam ci. Pozycji.
Nie wiem, jakie jest twoje doświadczenie w tym zakresie.
Nie, już teraz wracają. Powiem szczerze, że w większości na przykład warszawskich szpitali to na oddział przychodzi też fizjoterapeuta.
Wszyscy zwracają.
Położne są przeszkolone, jak wkładać. Nie wiem, jakie twoje doświadczenia, ale ja jeśli chodzi o patronaże takie fizjoterapeutyczne w szpitalach warszawskich, to naprawdę muszę pochwalić.
My oczywiście Państwu bardzo serdecznie i chętnie pomożemy w prawidłowym zapięciu dziecka w foteliku, ale jeżeli macie także jakieś tematy fizjoterapeutyczne, to zachęcamy do kontaktu z Martą. E, Opisy do i adresy stron internetowych, cały kontakt z Martą na pewno będziecie mogli przeczytać sobie w opisie pod tym odcinkiem. Marto, raz jeszcze bardzo Ci dziękuję za wizytę w studio. Mi było bardzo miło z Tobą rozmawiać. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy. Będziesz może gościem naszego programu jeszcze raz.
Dziękuję za zaproszenie i do zobaczenia.
Dzięki uprzejme. Cześć.